Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się na przeglądzie w PEPCO i zobaczcie, jakie przepiękne tutaj mamy dekoracje. Słuchajcie, ja jestem po prostu w szoku, brakuje sto trzydzieści subskrypcji do dziesięciu tysięcy, także jestem naprawdę y, dumna z Was i bardzo Wam za to wszystko dziękuję, y, że tak szybko lecą te subskrypcje, jest to dla mnie bardzo ważne, a pamiętajcie, że będzie konkurs na dziesięć tysięcy subskrypcji. No i dobra, lecimy na przegląd. Zobaczcie, jakie przepiękne nowości mamy. I tu mamy taką muszelkę. Muszelka to jest e, świecznik. Wkładacie sobie tam świeczuszkę e, i przepięknie to się prezentuje. dwanaście złotych kosztuje. A może po prostu stać e, samo bez niczego. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze mamy wazonik za dwadzieścia złotych. E, taki nakrapiany e, kropeczkami. Fajny, ciekawy wzór. Co my tutaj jeszcze mamy? Co my tutaj jeszcze mamy? Idziemy dalej. Przepiękne, przepiękne dekoracje, pełne półki. E, zobaczcie, jakie śliczne nowości. Jeżeli macie ochotę obejrzeć wszystkie te nowości, to one są już wszystkie u mnie na kanale, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. I tutaj mamy za osiem złotych bukiecik tulipanów różowych, tych mniejszych. Tamte już Wam pokazywałam. Ok. Tak Wam trochę pojadę całościowo, bo są moje kochane widzki, niektóre, które nie mogą wychodzić z domu, więc e, chociaż tak sobie przejdą po półeczkach e, i zobaczą, co leży, e, co leży, jakie są nowości. Tam są pufy, które są nowe i zobaczcie, co znalazłam. E, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ten stolik jest nowością, ale ja go nigdy, nigdy nie widziałam, więc myślę, że to jest coś nowego. I ten stolik mamy czterdzieści pięć centymetrów wysokości, drewniany. Poczekajcie, znajdę Wam cenę. I cena tego stolika to sześćdziesiąt złotych, trzydzieści siedem przecinek osiem na trzydzieści siedem przecinek osiem centymetrów i czterdzieści pięć wysoki, tak jak już mówiłam. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Tutaj tak powiem Wam szczerze, że wygląda na taki mały, to jest normalny taki e, coffee table, <laughs> powiedziałabym. Zobaczcie, tutaj jeszcze mamy taką, mm, tak jakby taką matę pod spodem, e, wkręcane nóżki. Naprawdę bardzo ładny, jak ktoś ma wystrój taki z drewnem w domu, to będzie to bardzo ładnie wyglądało.
A tam niżej, jak widzicie, macie taki czarny, który już kiedyś Wam wrzucałam. Świeczki, świeczuszki, przepiękne donice. I tu mamy donicę różową. Śliczne są te doniczki różowe. I ona kosztuje siedemnaście złotych. Ma takie gąbeczki pod spodem, żeby Wam się nie podrapał blat. Tu mamy przepiękne niebieskie, takie, takie bym powiedziała Wam, taki morski kolor, ale ślicznie one wyglądają. Kosztują dziesięć złotych. Nie jestem pewna, czy są jeszcze większe, bo coś mi się zdaje, że gdzieś widziałam większe. A tu mamy takie nakrapiane, jak Wam pokazywałam ten wazonik, możecie sobie zrobić komplecik i ten, ta doniczka kosztuje piętnaście złotych. Od środka również jest nakrapiana, nie ma lipy. <laughs> A może ktoś poszukuje tą konewkę, to już pokazuję Wam od Bożego Narodzenia, ale ona jest naprawdę bardzo fajna i teraz na czasie za piętnaście złotych możecie sobie kupić konewkę i możecie sobie postawić ją gdzieś po prostu w domu jako dekorację, ale również możecie postawić sobie ją na zewnątrz, włożyć jakiegoś kwiata, no w domu oczywiście też, e, albo jakiś bukiecik, naprawdę bardzo dużo e, można wymyślić do niej aranżacji. Tu mamy następną taką samą jak ta różowa, tylko zerknę, czy cena również jest taka sama, siedemnaście złotych i w środku wygląda tak, naprawdę bardzo ładne, takie, takie powiem Wam, że takie, takie porządne są te donice. Bardzo ładnie one wyglądają, donice czy, yy, czy osłonki. Ok, mamy tutaj ścianę z prześcieradłami, z, z poszewkami, yy, ale pokażę Wam tą pościel, bo jej chyba nie pokazywałam. siedemdziesiąt złotych kosztuje. I mamy tak sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów i siedemdziesiąt razy osiemdziesiąt centymetrów, czyli mamy pość-, dwie poszewki i jedną poszwę na kołdrę. W takie kwiaty. Bardzo ładne kwiaty. Teraz są już, teraz są, nie już, tylko teraz są modne takie kwiaty. I przepiękne, e, przepiękne mamy tutaj poszewki na podusie. Już naprawdę bardzo, bardzo dawno nie było u mnie poszewek na poduszkę, więc tu trochę Wam odświeżę. czterdzieści na czterdzieści centymetrów za dwadzieścia złotych. Tu mamy tą przepiękną z pomponami, również były jeszcze inne kolory. czterdzieści razy czterdzieści centymetrów za piętnaście złotych. One są takie, takie grube, bardzo fajne. Tu mamy te takie miłe w dotyku. Zadyszkę. Z jednej i z drugiej strony one są takie puchate, ale naprawdę one są bardzo miłe w dotyku. Tu mamy taką samą jak ta niebieska. Dobra. Tu mamy jeszcze z nowości, z takimi e, frędzelkami. Kosztuje piętnaście złotych i jest również czterdzieści razy czterdzieści centymetrów. Tu ma przepiękny zameczek, tam ma przepiękny tył. <laughs> Dobra. Mamy za piętnaście złotych następną. Te mogę Wam polecić, one są takie bardzo miłe, jakbyście welur dotykali i tam po prawej macie zieloną. O, tej nie widziałam, to tu mamy nowość. Tu mamy nowość.
Poczekajcie, już Wam tu pokazuję. dwanaście złotych, czterdzieści razy czterdzieści centymetrów i tak się prezentuje, a tu mamy taką jasną, jak była ta wcześniej musztardowa. Przepiękne firanki, przepiękne zasłony. Patrzę, czy czegoś Wam nie pokazywałam. O, tego chyba jeszcze. sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Dwie sztuki i kosztują osiemdziesiąt złotych. Już wsadzam tu łapkę i pokazuję Wam, jak ona prześwituje. Tak to się prezentuje. I tu mamy do wsunięcia na karnisz e, taki tunel chyba. Kiedyś mi to tłumaczyłyście, ale mi czasami jak krowie na rowie można tłumaczyć, ale i tak nie rozumiem. Dwa nożyki. Dwa nożyki, może nie to, że nie rozumiem, tylko nie pamiętam. Za osiem złotych. Tu mamy dwa nożyki za osiem złotych. Widzę, że coś nowego dziewczyny podowieszały. Tu mamy za dziewięć złotych cztery sztuki. Takie. Dobra, tu mamy jeden duży. Na końcu z takimi e, widełkami, jak widzicie. I on kosztuje sześć złotych. sześć złotych. Tu mamy takie. One są za pięć złotych, dwie sztuki. Z takimi ząbkami. I za siedem złotych trzy sztuki nożyczek. Takie z takimi ząbkami, jak widzę te noże, to po prostu mnie to przeraża, bo kiedyś sobie mocno takim palca przecięłam. Brrr, aż mam ciarki na ciele. E, także <laughs> niemiło to wspominam. Dobra, tu wszystkie te szczotki, te, te wszystkie inne akcesoria do sprzątania Wam pokazywałam, ale tutaj nie. Za pięć złotych mamy z nowej kolekcji taki do ścierania kurzu. Ja kupiłam sobie taki duży i jestem zadowolona. Czasami tam trzeba gdzieś przetrzeć na ramkach, to bardzo fajnie się to sprawdza. I jak widzicie, mamy z nowej kolekcji, tu mamy miskę tą i tamte do napojów słoiki, to Wam pokazywałam, a tu Wam pokażę właśnie, macie komplecik. Ja najpierw widziałam szklanki, później widziałam szklanki, miseczki, a teraz do tego jeszcze widzę dużą miskę, więc czekajmy, bo myślę, że coś jeszcze się pojawi. Jak już widzicie coś nowego w PEPCO, to pamiętajcie, że za chwilę na pewno pojawi się jeszcze coś nowego do tej kolekcji. Tu mamy miseczkę za dwadzieścia pięć złotych. To jest taka miska sałatkowa. A tam obok mamy plastikowe talerzyki z, również z tej nowej kolekcji, e, takiej ogrodowej, grillowej, że tak powiem. Tego nie widziałam, czy to jest nowe, czy stare, ale ładny czerwony taki, jak diamenty. O nie, chyba stary. Przecena z czterech złotych na trzy złote. A tu macie wszystkie te plastikowe, to są nowości. Dobra, tu jeszcze Wam pokażę, poczekajcie, bo tego jeszcze nie widziałam. trzydzieści złotych kosztuje. Ach, i tu mamy taką miskę i durszlak. No fajnie, bo czasami szukamy miski pod durszlak, ta nie pasuje, ta nie pasuje, a tutaj macie od razu komplet. Więc myślę, że fajne rozwiązanie.
Coś z działu dziecięcego, to wszystko Wam już pokazywałam, ale patrzę, że są fajne kocyki. Te kocyki są również bardzo fajne w dotyku, kosztuje dwadzieścia złotych. Taki kocyk, zobaczcie, już Wam tu pokazuję. Taki przepiękny z serii mini. I jeszcze te poduchy. Słuchajcie, te poduchy są po prostu cudowne do samochodu. Bierzcie swoim dzieciom. E, lepiej dać trochę więcej i one są bardzo wygodne. Je tak naciśniecie i, em, i po prostu ta poduszka tak się układa do, do główki. Kosztuje trzydzieści złotych, ale naprawdę się opłaca, jak gdzieś jeździcie dalej w podróż. I tu mamy e, panią Miki, Mini, <laughs> przepraszam, ale wiem, że są jeszcze e, dla chłopców, e, więc zerknijcie sobie w swoim Pepco, jak tylko będziecie mogły. No dobra, piszcie co tam u Was, pisz, piszcie jakie macie do mnie pytania, może wrzucę już um, coś niedługo e, z moimi pogaduszkami, także trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia.